Michasia ratuje las.
Gdzieś na obrzeżach niewielkiego miasta położonego w południowej części Polski, sześcioletnia dziewczynka o imieniu Michasia obudziła się bardzo wcześnie rano. Wszyscy domownicy jeszcze spali. Nawet pies, który zazwyczaj budził się jako pierwszy, nie dawał znaków życia, bo regenerował się po wczorajszym długim spacerze. Michasia wstała z łóżka i po cichutku na paluszkach zeszła po schodach do kuchni, uważając, aby nie narobić hałasu.
Co by tu porobić do czasu, kiedy wstaną rodzice? Bajka puszczona na telewizorze na pewno ich obudzi, więc to odpada. Tańce przy mojej ulubionej muzyce również mogą ich obudzić. Wiem. Umyję naczynia po wczorajszej kolacji. To zajmie mi z pewnością sporo czasu, a i rodzicom oszczędzę sporo pracy.
Michasia zabrała się za mycie naczyń. Najpierw wyrzuciła resztki jedzenia do kosza. Następnie wyszorowała talerze i umyła sztućce, by na koniec wszystko przepłukać i poukładać na suszarce. Zajęło jej to wszystko dobre 15 minut, ale nadal z piętra nie dochodziły żadne odgłosy, które świadczyłyby o pobudce pozostałych domowników.
Naczynia umyte, a rodzice jeszcze śpią. Pójdę pobawić się na podwórku. Pozjeżdżam na ślizgawce, a jak to mi się znudzi, to pohuśtam się trochę.
Michasia, niewiele myśląc, wyszła na podwórko pobawić się na swoim małym placu zabaw. Zjeżdżała na zjeżdżalni, huśtała się na huśtawce, ale i te zabawy szybko jej się znudziły. Zeszła z huśtawki, zerknęła do okien swojego domku, czy może teraz widać w nim jakiś ruch, ale i tym razem cały dom spał. Aż tu nagle w lesie graniczącym z podwórkiem ich posiadłości pojawiła się niezwykła postać.
Co to jest za zwierzę? To jest konik, ale nie taki zwykły. Wygląda, jakby chciał coś do mnie powiedzieć. On coś mówi.
I faktycznie konik zaczął mówić, a to, co powiedział, osłupiło małą dziewczynkę.
Cześć, Michasiu. Mam na imię Albert i pewnie jak zauważyłaś, jestem koniem. Ale nie takim zwykłym, a w pewien sposób magicznym. Potrafię przemawiać ludzkim głosem, ale słyszą mnie tylko ludzie o niezwykle dobrym sercu. I dlatego ty mnie słyszysz, bo jesteś bardzo wyjątkową i dobrą dziewczynką. Czekałem na to spotkanie od dłuższego czasu, a dzisiaj nadarzyła się okazja, więc kilkakrotnie próbowałem rzucić kamieniem w twoje okienko, aż mi się udało i wyczułem, że już nie śpisz. Przychodzę do ciebie, ponieważ nasz las i zwierzęta w nim mieszkające potrzebują pomocy. Czy będziesz tak dobra i spróbujesz nam pomóc?
Michasie zamurowało, nie potrafiła przez chwilę ani słowa, aż w końcu zapytała.
Ja wam pomóc, ale jak miałabym to zrobić?
Koń Alex uśmiechnął się i powiedział.
Chodź ze mną do lasu, a ja ci wszystko wytłumaczę.
Michasia na początku bardzo ostrożnie szła w stronę konika, lecz z każdym krokiem nabierała odwagi. Wyszła przez furtkę i kiedy znalazła się na wyciągnięcie ręki do tego niezwykłego stworzenia, Albert powiedział.
Wskakuj na mój grzbiet, tak będzie znacznie szybciej.
Ale ja nie potrafię tak wysoko skakać.
Po prostu podskocz, a ja zajmę się całą resztą.
Michasia podskoczyła, a jakieś magiczne moce uniosły ją na grzbiet wierzchowca.
Wow, to było niesamowite. Przez chwilę poczułam się taka wolna i lekka jak ptak.
Trzymaj się mocno, zaraz wyruszamy w głąb lasu.
Gdy tylko Albert skończył wypowiadać ostatnie słowo, ruszyli galopem w stronę lasu. Koń Albert zaczął zwalniać, będąc już bardzo daleko od domu Michasi.
Powoli zbliżamy się do miejsca, które chciałem ci pokazać. To już jest tuż za tymi drzewami.
Ich oczom powoli zza drzew zaczęła się wyłaniać góra, jednak nie była to zwykła góra czy pagórek, który spotkać można wszędzie dookoła nas, lecz przeogromna góra wszelkiego rodzaju śmieci. Były tam stare opony, narzędzia pracy, zepsuta słoma, głazy wielkości dziecka, wiaderka, kanistry z niebezpiecznymi substancjami, tony psującego się plastiku oraz innej maści rzeczy, niepasujące w żaden sposób do miejsca, w którym się znajdują. Michasia, patrząc dookoła na górę śmieci, zapytała.
Drogi Albercie, co to jest? Jak to się tutaj znalazło? To jest straszne.
Michasia, przerażona, zeskoczyła z grzbietu wierzchowca.
Michasiu, to są śmieci z resztek produktów oraz inne odpady często przemysłowe, które wy ludzie zwozicie tutaj każdego dnia pod osłoną nocy. Przyjeżdża tutaj kilka ciężarówek, zakłócając nasz sen i nocny odpoczynek. Zwierzęta się bardzo boją tych hałasów i huku, jakie wywołują. Część zwierząt na dobre opuściła swoje domy, uważając, że wyprowadzka z dala od tego miejsca je uratuje. Ale nie to jest najstraszniejsze. Śmieci przybywa w takim tempie, że ta góra, jeszcze niedawno całkiem mała, w zastraszającym tempie się rozrasta. W niej jest tyle niebezpiecznych materiałów, że smród, który się z niej wydobywa, wiatr niesie nawet na kilka kilometrów. Zwierzęta zaczynają chorować i coraz częściej szukają pomocy i schronienia przy ludzkich zabudowaniach.
Co jest najstraszniejsze, to myśl o tym, że ta góra ze względu na ogromną ilość chemikaliów może ulec samozapłonowi. A to, co po tym zostanie, to wypalone drzewa i przez dziesiątki, jak nie setki lat, teren zostanie tak bardzo skażony, że żadne zwierzę nigdy nie zamieszka już tutaj więcej.
To, co mówisz, ta wizja jest przerażająca. Ale wspomniałeś, Albercie, że jestem w stanie tobie oraz innym mieszkańcom tego cudownego lasu pomóc. Jednak ja mam dopiero 6 lat i nawet nie mam pomysłu, jak miałabym wam pomóc.
Michasiu, jesteś silniejsza niż myślisz. Twoi rodzice to bardzo dobrzy ludzie, jednak dorastając zatracili wiarę w rzeczy niezwykłe, dlatego mowę magicznych zwierząt odbierają jak mowę, na przykład konia. Chciałbym, żebyś została naszą pośredniczką w kontakcie z dorosłymi, żebyś postarała się przekonać rodziców oraz ich przyjaciół, że las jest ważnym elementem życia nas wszystkich. Jesteś naszą ostatnią nadzieją i tylko ty jako jedyna jesteś w stanie nas uratować.
Dobrze, Albercie, zrobię wszystko, aby was uratować.
W dowód wdzięczności daję ci ten niezwykły kamień. Gdy ściśniesz go mocno i pomyślisz o mnie, to ja znajdę się szybko w twoim pobliżu.
To niesamowite, dziękuję. A teraz proszę, odprowadź mnie do domu. Tutaj nie ma ani chwili do stracenia.
Zacznij iść w stronę swojego domu, a stanie się coś niezwykłego.
Michasia lekko zdziwiona zaczęła iść w kierunku, z którego przyjechała z Albertem i nagle pojawił się wielki błysk. A dziewczynka znalazła się w swoim łóżku. Szybko się dźwignęła i powiedziała.
O nie, to był tylko sen. Cudowny, lecz również przerażający. Ludzie nie są aż tak źli, żeby niszczyć życie zwierząt z lasu.
Jednak gdy tylko się uspokoiła, zaczęła rozglądać się po pokoju, a po chwili spostrzegła ten sam kamień, który magiczny konik podarował, jak jej się wydawało w śnie.
A więc to wszystko jest prawda. Muszę szybko powiedzieć o tym rodzicom. Oni na pewno będą wiedzieć, jak pomóc zwierzętom w lesie.